Już myślę, że czy teraz słychać? Okej. Tak, bo słuchajcie, ja właśnie mówiłem o tym, że burza nam prawdopodobnie przerwała transmisję, bo to tak na chwilę się, na chwilę się tutaj <laughs> rozłączyło. Także bardzo Was przepraszam za problemy techniczne, niezależne ode mnie. Ale, ale właśnie odwołałem się do tego, że Kasia nam napisała, że psy lubią rutynę. No i powiedziałem, że ona ma konika w, na, na swoim logo, więc nie tylko, nie tylko psy, ale konie, ludzie też. Jeżeli pracujecie w jakiś przewidywalny sposób, macie jakiś przewidywalny plan dnia, to to jest zdecydowanie mniej stresujące niż wtedy, kiedy wszystko się codziennie zmienia. I Olga też napisała, że nasz Ragan zdecydowanie lepiej zaczął funkcjonować w naszym stadzie i okazywać nam przywiązanie i czułość, wiedząc, jakich zasad musi przestrzegać. Więc oczywiście, że tak. To znaczy zasady babci są czymś, co porządkuje świat psa, co powoduje, że ten świat staje się bardziej bezpieczny dla niego. Ok? Ok, to teraz mówiliśmy, czyli podsumowując, mówiliśmy o pierwszych dwóch zasadach, czy pierwszych zdaniach zasady Premacka, czyli zachowanie mniej prawdopodobne jest wzmacniane przez bardziej prawdopodobne, czyli jak odrobisz lekcję, pójdziesz na rower. Druga zasada, zachowanie bardziej prawdopodobne nie jest wzmacniane przez zachowanie mniej prawdopodobne, czyli jeśli pozwolimy psu na to, żeby realizował swoje rzeczy, które uwielbia i oczekujemy, że to będzie wystarczającym powodem, żeby robił to, na czym nam zależy, czyli pracował z nami, to niestety tak się nie zadzieje, a wręcz przeciwnie, możemy spowodować, że pies będzie celowo robił coraz gorzej, coraz mniej dokładnie, byle jak, właśnie dlatego, że wie, iż po wykonaniu tego <laughs> byle czego i tak dostanie spodziewaną nagrodę.
I teraz trzecia, trzecie zdanie tej zasady, albo trzecia zasada Premacka mówi tak, że z efektem karania mamy do czynienia, gdy jednostka po wykonaniu czynności bardziej prawdopodobnej jest zmuszona do wykonania czynności mniej prawdopodobnej. To spowoduje, że czynność bardziej prawdopodobna, czyli ta taka bardziej ulubiona, przestanie być dla psa fajna. I tutaj chciałbym nawiązać do tematu schodów. O, właśnie, to będzie to, o czym miał być od początku ten live. Czyli znaczy, tutaj mam, mam schody. Babci już sobie na chwilę. Ten, to są schody, które znajdują się w moim mieście rodzinnym. Byłem tam niedawno, właśnie teraz w czasie weekendu i te, z tymi schodami wiąże się pewna historia. Otóż to są schody, które prowadzą od kościoła parafialnego w dół w kierunku tak zwanej Szklarczykówki. Kiedyś tam nie było barierek, więc wychodziło się wprost na jezdnię i tak się szło po prostu z kościoła do, do szkoły, która się znajdowała nieopodal. I jak widzicie tutaj na tym, na tym pięknym zdjęciu, tutaj znajdują, tutaj gdzie jest teraz ta trawa, to jest taka trochę górka z pieca na łeb, jak to mówią. I myśmy jako dzieciaki chodzące do szkoły podstawowej ślizgali się na tornistrach z tej górki. Jak zapewne się domyślacie, nie jest to zbyt bezpieczne, czy nie było to wtedy zbyt bezpieczne. Zresztą nie wiem, czy teraz ktoś to robi, ale wtedy tak robiliśmy. Bo po pierwsze, prędkość rozwijaliśmy wielką, a dwa, można było wylecieć wprost na ulicę. I kiedy dowiedziała się o tym nasza, nasza nauczycielka, kazała nam sto razy napisać w zeszycie zdanie. Nie będę się ślizgał z górki przy kościele, będę szedł po schodach. <laughs> To są te schody właśnie. I wiecie co? Oczywiście, no, kazała, no to się pisze. I ja gdzieś tak po siedemdziesiątym zdaniu zorientowałem się, że ja piszę: będę się ślizgał z górki przy kościele, nie będę szedł po schodach. Czyli piszę dokładnie <laughs> odwrotnie, niż to miałem napisać. Słuchajcie, no co za, co za makabra, nie? Yy, ale a, powiem wam tak, ponieważ ja to już pisałem tyle razy, to dla mnie ta beznadziejnie idiotyczna czynność była wystarczającą karą. Ja już wiedziałem, że ja już nie chcę się ślizgać z tej górki przy kościele i będę szedł po schodach, ponieważ nie chcę już więcej robić czegoś takiego. Nie? Tego idiotycznego pisania. Jakkolwiek było to bez sensu, co, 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 co pisałem, to sama czynność tego pisania była wystarczająco dotkliwa.
I to jest właśnie ta trzecia zasada Premacka, która mówi, że z efektem karania mamy do czynienia wtedy, kiedy w wyniku zaangażowania się w czynność bardziej prawdopodobną, organizm będzie zmuszony do zaangażowania się w czynność mniej prawdopodobną. Jak myślicie, co było bardziej prawdopodobne? Ślizganie się z górki przy kościele, czy pisanie w zeszyciku bezsensownych sentencji? Odpowiedź jest oczywista, prawda? Bardziej prawdopodobne było ślizganie się. Ale ponieważ zrobiliśmy to, czyli ślizgaliśmy się z tej górki, to w wyniku tego ślizgania zostaliśmy zmuszeni do napisania sto razy w zeszycie idiotycznego zdania, co spowodowało, że skutecznie ślizganie się z górki przy kościele zostało wygaszone. A właśnie wygaszenie w ten sposób nazywamy efektem karania. Czyli popatrzcie, tutaj, żeby zaistniał efekt karania, pani nauczycielka nie użyła wcale jakiejś awersji, prawda? Czyli nie, nie wiem, nie zbiła nas linijką po palcach, nie kazała nam klęczeć na grochu, nie zrobiła nam jakiejś takiej, prawda, przykrości. Słyszeliście, to była burza, to, to jest burza cały czas. Tylko po prostu kazała nam pisać bezsensowne zdania. Teraz przełóżmy to na, przełóżmy to teraz na nasze doświadczenie z psami. Jeżeli nasz pies ciągnie na smyczy, tak? I za każdym razem, kiedy pociągnie na smyczy, my zawrócimy do punktu startu, to bardziej prawdopodobne oczywiście jest dla psa dojście tam, gdzie on chce, niż bezsensowne zawracanie, siadanie i rozpoczynanie tej drogi jeszcze raz. A więc czynność mniej prawdopodobna, którą zmuszamy psa, żeby zrobił, po prostu zabieramy go i idzie z nami, no kropka, tak? Powoduje, że on przestanie ciągnąć na smyczy. Oczywiście to się nie stanie może po jednym razie, ale, ale zobaczycie, że to tak działa. To jest właśnie ta trzecia zasada Premacka, która mówi właśnie, że jeżeli pies w wyniku zaangażowania się w czynność bardziej prawdopodobną będzie zmuszony do wykonania czynności mniej prawdopodobnej, mniej prawdopodobnej, to wygasimy właśnie tą czynność bardziej prawdopodobną. Teraz co jest bardziej, na przykład mamy psa nerwusa, tak? I na przykład nasz pies nerwus lubi wdawać się w awantury z innymi psami. To jest czynność dla niego bardziej prawdopodobna. Jeżeli pies wyskoczy z mordą na drugiego psa, my go w tym momencie zabieramy, wracamy do domu, to on będzie wiedział, że coś, na czym mu zależało, czyli spacer, kończy się w momencie, kiedy rzuci się z zębami w kierunku drugiego psa. Czyli mamy szansę, że to rzucanie się zostanie wygaszone, tak? Właśnie poprzez jakby zmuszenie psa do tego, że wracamy do domu. Koniec. Koniec spaceru. I tak, tak właśnie działają te trzy, słyszeliście to, zasady Premacka. Okay. Patrzę teraz na wasze <laughs> patrzę teraz na wasze komentarze. Ja kiedyś, piszę Ipetka Shorts, ja kiedyś pięćset razy musiałam pisać, nie będę obrażała kolegi. Napisałam pięćset razy. To, ale chyba była to bardziej kara dla nauczyciela, bo musiał liczyć te zdania. Wiesz co, podejrzewam, że tego nie zrobił, że nie liczył tych zdań, natomiast byłbym bardziej ciekaw, czy to zadziałało. Bo jeżeli przestałaś obrażać kolegę, myśląc, że znowu każe ci zrobić ten idiotyzm, czyli pisać pięćset razy, nie będę obrażała kolegi, to wtedy zadziałała właśnie ta trzecia zasada Premacka. Ok? Bartek pisze do nas tak, przypomina mi to izolację, którą stosowałem wobec adoptowanej suczki. Było, była mocno zasobowa wobec rezydentki, więc przy każdym wyskoku lądowała za drzwiami. Stopniowo problem się wygaszał, później wprowadziłem nagrody za współpracę i spokój. Aktualnie zdarza mi się jeść jednocześnie z jednej ręki. No i super. E, tutaj jakby e, ten wyskok, tak? Czyli ten wyskok na sukę był zachowaniem bardziej prawdopodobnym, a mniej prawdopodobne było przebywanie w izolacji, tak? Bo, bo rozumiem, że ta suczka nie lubiła za bardzo przebywania w tej izolacji. I to spowodowało, że przestała wyskakiwać na tą suczkę, żeby nie doświadczać właśnie tej, tej izolacji. Więc można by było też tutaj rozważyć to, to od, od takiej bardziej skinnerowskiej strony, że to było P minus, czyli negatywne wygaszenie, czyli zabranie psu twojej uwagi, twojej obecności, ale możemy to jak najbardziej również interpretować z wykorzystaniem zasady Premacka. Tutaj pyta ktoś, czy można zobaczyć freluszkę. Nie wiem. Nie wiem, czy można zobaczyć freluszkę. Czy ona, czy ona nam pozwoli, żeby ją zobaczyć. Czekajcie, spróbujmy. No, wasze życzenie jest dla mnie rozkazem.
Mam bałagan w pokoju, więc Freluszko, Freluszko, czy dasz się, siadł ładnie. I teraz będziesz tutaj. Widzicie Freluszkę? Jest. To jest moja Freluszka Glizduszka, która wszystkich bardzo serdecznie pozdrawia. Poszła sobie, nie. Jak widzicie, ona się nie bardzo boi, nie bardzo się boi burzy. W ogóle się nie boi burzy. Pyta Agata. Nie, nie, ona się nie boi. Ja od samego początku ją starałem się zaznajomić z różnymi bodźcami i nie boi się. <laughs> Patrzę sobie na wasze komentarze. Tak, Dzidzia i Petka. Co jeśli jesteśmy daleko od domu? Jeśli pies zrobi coś, co jest złe, na przykład obszczeka innego psa, jaka kara będzie dla niego adekwatna? Ja wtedy przywiązuję do drzewa, pięć minut przerwy i powrót do spaceru. Wiesz, to ba- będzie bardziej jednak tak po stronie P minus, czyli negatywnego wygaszenia, zabierasz mu swoją uwagę, swoją obecność. Jak się uspokoi, to wtedy wracasz do spaceru. Czyli on widzi, że konsekwencją tego zachowania jest zabranie mu twojej uwagi, obecności. Czy można byłoby na to popatrzeć od strony od strony właśnie tej trzeciej zasady Premacka, nie? Czyli moglibyśmy powiedzieć tak, w wyniku obszczekania innego psa, twój pies zostaje zmuszony do tego, żeby pozostał przez chwilę w izolacji, a więc przestanie obszczekiwać innego psa. Więc można też popatrzeć na to właśnie w tym kontekście trzeciej zasady Premacka. Mhm. Mhm. Bałagan też chętnie zobaczymy. Nie, nie, nie. <laughs> Nie jestem na to gotowy, słuchajcie. Ja tutaj mam taki kadr, który powoduje, że widzicie <laughs> tylko kawałek mojego bałaganu. No może kiedyś. Hej. Nie rozumiem za bardzo, ale okej. Okay. Mhm. Anna mówi tak. Ja po każdym wyskoczeniu psa na blat w kuchni i porwanie jedzenia robiłam izolację w klatce i nie zadziałało. Zastanawiam się, gdzie jest błąd. Pies grzecznie siedział w klatce i nadal <laughs> robił swoje. Wiesz co, jeżeli dostęp do blatu w kuchni je, jakby jest tym zachowaniem bardziej prawdopodobnym, a izolacja w klatce nie była dla niego zachowaniem jakby mniej prawdopodobnym, czyli takim, w którym on na przykład nie, nie angażował się sam. Tak? To po prostu pies mógł nie zrozumieć tego związku, tak myślę. Nie? I też tak jest, że czasami w przypadku również zachowań instynktownych, tutaj ktoś pyta też o y, y, kradnięcie jakichś rzeczy, czy tam zjadanie jakichś rzeczy na spacerze, nie? Że jeżeli pies zjada coś na spacerze, to już sama możliwość tego zjedzenia jest dla niego taką frajdą, mamy do czynienia z zachowaniem instynktownym, że samo po prostu, nie wiem, powiedzenie mu siad, tak, które jest mniej prawdopodobne, nie, może nie spowodować, że on przestanie poszukiwać kolejnych atrakcji na spacerze. Tak? Więc mówimy tutaj o pewnych możliwościach, ale nie chciałbym, żebyście to traktowali jako takie uniwersalne recepty. Czasami tak jest, nie? Czasami jest tak, że jeżeli na przykład pies ciągnie na smyczy i za każdym razem, kiedy on pociągnie, ja każę mu usiąść i on będzie musiał usiąść, nie ma bolca, pociągnąłeś, siadasz, to wtedy rzeczywiście może zadziałać tutaj ta trzecia zasada Premacka, czyli że jeżeli pociągniesz, tak, co jest dla ciebie bardziej prawdopodobne, no bo chcesz iść tam, gdzie chcesz, to będziesz musiał usiąść, to pies będzie wiedział, że jakby, że no ceną za, za to pociągnięcie jest siadanie, którego nie lubi, no w tym momencie on wolałby iść, więc przestanie ciągnąć po to, żeby poruszać się do przodu. To jest taki ładny przykład tego typu działania tej trzeciej zasady Premacka. Mhm. <laughs> Cześć, mam nikt jak nikt. Haha, moja jak coś zwędzi z kuchni, to zwiała właśnie do klatki, żeby spokojnie zeżreć. No to wtedy klatka absolutnie nie będzie działała jako, jako yy, właśnie coś mniej prawdopodobnego, a wręcz przeciwnie, będzie stanie się częścią <laughs> rytuału z zżerania. Ja? E, tutaj jeszcze Katarzyna pisze tak, jeszcze raz może yy, powie. Czy ma sens taka reakcja, że gdy pies totalnie nie chce ładnie przejść przez furtkę, a umie, tylko wyrywa do przodu, aż mi ręce urywa, to po kilku nieudanych próbach zawracanie, odmówić psu czasowo spaceru, to mogłoby zadziałać. To mogłoby zadziałać. Jeżeli pies zobaczy, prawda, że w wyniku zaangażowania się w czynność bardziej prawdopodobną pod tytułem przeskakiwanie przez furtkę, yy, będzie po prostu tracił możliwość spaceru, będzie musiał się zaangażować w czekanie na kolejną szansę, to, to może zadziałać właśnie tak jak pisanie sto razy w zeszycie: nie będę się ślizgał z górki przy kościele, będę szedł po schodach. Aha. Mhm.
Patrycja pisze tak, zepsułam komendę br, ale tylko przed wejściem do dołu. Doszło do tego, że na komendę br tylko uszami zamachał, zamiast się otrzepać. A jak chciałem, żeby zrobił to porządnie, to naszczekał na mnie. Po kilku takich akcjach, za brak wykonania komendy, wyciągnąłem soczystego kabanosa i zacząłem pożerać na jego oczach. Trzy razy się otrze- otrzepał od czubka nosa po koniuszek ogona. Tutaj zagrałaś bardziej motywacją, nie? Czyli on po prostu zobaczył, że warto wykonać twoją komendę, prawda? Bo będzie coś bardziej prawdopodobnego wtedy dostępne i zagrałaś tą, tą konkurencją motywacji, nie? Jak ty tego nie zrobisz, to ja ci zeżrę tego kabanosa. Tak on sobie pomyślał, mówi. A, to w takim razie wykonam to, żeby, żebyś mi nie zeżarła mojego kabanosa. Nie, właśnie to też mówiliśmy o tym, o tym przy okazji motywacji, jak pamiętacie. Również macie w Klubie Przyjaciół Psów nagranie z tego, z tego naszego spotkania. Kochani, jeszcze raz, jeżeli chcielibyście zadać bardziej szczegółowe pytania, właśnie coś tutaj widzę, że się pojawiły różne takie pytania o to, jak pracować z psem na terenie spacerowym, gdzie jest bardziej reaktywny, gdzie jest mniej reaktywny, to ja oczywiście bardzo serdecznie Was zapraszam na sesję pytań i odpowiedzi Q and A właśnie w Klubie Przyjaciół Psów, która to sesja będzie miała miejsce już w najbliższą niedzielę o godzinie dwudziestej. To już taka jest nasza tradycja, prawda? Sesja tylko dla członków Klubu Przyjaciół Psów. A więc jeżeli ktoś nie jest jeszcze członkiem Klubu Przyjaciół Psów, to ja bardzo, bardzo serdecznie oczywiście zapraszam do tego, żeby dołączyć do klubu. Dam Wam tutaj linka, żebyście widzieli, jak to można zrobić. Pamiętajcie, to nie jest zobowiązanie na całe życie. W każdej chwili możecie z członkostwa w klubie zrezygnować. Mam nadzieję, że Wam przybliżyłem te zasady babci. Powiedziałem Wam trochę o tym, jak działają te trzy zdania. Jeszcze na zakończenie zróbmy takie właśnie podsumowanie, jak to wygląda w praktyce. Jak te zasady Premacka funkcjonują w praktyce. A więc pierwsza zasada jest następująca, pierwsze zdanie tej zasady jest następujące. Zachowanie mniej prawdopodobne jest wzmacniane przez zachowanie bardziej prawdopodobne, czyli najpierw lekcje, później rowerek. Druga, druga sentencja. Zachowanie bardziej prawdopodobne nie jest wzmacniane przez zachowanie mniej prawdopodobne. I tutaj mówiliśmy też o tym, że pies potrafi nas cudownie oszukiwać, prawda? Czyli potrafi zrobić tak, że jeżeli nie będzie chciał czegoś, czegoś zrobić, no to po prostu, po prostu będzie starał się robić to coraz mniej dokładnie, coraz gorzej, coraz, coraz bardziej kiepsko, tak? I trzecia zasada, mówiliśmy o efekcie karania, z którym mamy do czynienia wtedy, gdy jednostka po wykonaniu czynności bardziej prawdopodobnej, na przykład ciągnięcie na smyczy, będzie zmuszona do wykonania czynności mniej prawdopodobnej, czyli na przykład siadania. I w ten sposób ta piękna triada pomaga nam w treningu z psem. Eee, czy Q and A też będzie trwał godzinę? Myślę, że około godziny. Tak, ja w pierwszej kolejności będę starał się odnieść do tych pytań, które już wpisujecie w komentarzach pod wydarzeniem, a jeżeli będzie czas, to oczywiście chętnie odpowiem na te pytania, które się, które się pojawią w trakcie naszej rozmowy. Kochani, <laughs> mimo że z jakimiś technicznymi przerwami udało nam się dobrnąć do, do końca, bardzo serdecznie Wam dziękuję za spotkanie. Za tydzień widzimy się w nietypowej scenerii, bo wyjeżdżam sobie trochę na urlop, ale postaram się o dwudziestej z Wami połączyć, żeby chociaż Was pozdrowić, a na pewno za dwa tygodnie widzimy się już normalnie. Także trzymajcie się, odpoczywajcie, miejcie czas na trening i spacer, odpoczynek z Waszymi kochanymi psiakami. Żegnam się z Wami, do usłyszenia, miłego wieczoru.